Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Żyjemy w świecie, w którym codziennie kreowane są sztuczne potrzeby, a specjaliści od marketingu poprzez agresywną reklamę starają się je nam podsuwać pod nos. Jednej, dwóm, pięciu, dziesięciu, może nawet stu reklamom jesteśmy się w stanie oprzeć, ale nie tysiącom, na które codziennie jesteśmy wystawiani. Każdego dnia wzbudza się w nas fałszywą potrzebę posiadania czegoś, co jest nam zupełnie zbędne. Dla zrealizowania tych potrzeb jesteśmy w stanie pracować więcej, wpędzać się w długi, zaniedbywać relacje z bliskimi oraz tracić zdrowie, a w konsekwencji trwonić nasze życie.
Złote myśli.